Siemano, witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj drugi mecz Mundialu Grupy, Mundialu Grupy z Spain, Hiszpania, Espanyol, prawda, Lamine Yamal tutaj gra. Oczywiście bardzo ciekawa sytuacja. Wychodzimy oczywiście innym ustawieniem, bo na Hiszpanię myślę, że z czwórką obrońców będzie fajnie wyjść. I wyjdziemy, no, jedną z tych formacji, wyjdziemy tą formacją. Tak ogólnie to wychodzimy sobie takim składzikiem na pana Lamine Yamala, no widzicie, Lamine Yamal nie będzie kręcił Bednarkiem, tylko mamy tutaj naprawdę fajny składzik. Mamy Karbownika, mamy Kiwiorę, mamy Jarka Gąsiorowskiego, mamy Matiego Kasza, także naprawdę fajna obrona, taka mocna, wiecie, z takim z przytupem normalnie. Nie ma tutaj dla nas żadnych, nie mają żadnych szans z nami Hiszpanie. Zobaczcie na ten piękny skład. Michael Ameyo, Sebastian Szymański, Moder, Slisz, Lewandowski na bramce. Nie wiem, czy tego Majeckiego nie dać, bo tutaj Grabara ma gorszą formę, ale też ma dobrą, więc chyba go zostawię. Piątek sobie wejdzie później. No i tyle. No i lecimy na Hiszpanów. No niestety nie zagramy na razie jeszcze w czerwonych strojach, co bardzo ubolewam nad tym, gdyż no Hiszpania ma oczywiście czerwone koszulki, tak samo jak nasze wyjazdowe. No i co? Polska, Hiszpania. Ostatni raz, gdy się mierzyli, Polska zremisowała z Hiszpanią 1-1 podczas Euro 2020. Po golu Lewandowskiego z główki, czy to jeszcze oczywiście Euro 2021, ale posłuchajmy hymnów. Dobrze, więc zaczynamy. Hiszpania, Grimaldo, Normand, Martinez, Mingueza na bramce, jeszcze Simon w pomocy, Pedri, Merino, Baena i na skrzydłach Yamal oraz Williams, a w ataku Alvaro Morata. On oczywiście zawsze groźny, zawsze spalony. No i teraz Polska, na bramce Grabara, w obronie Karbownik, Kiwior, Gąsiorowski, Cash, w pomocy Slisz, Moder, Szymański, na skrzydłach Skóraś oraz Ameyo, a na ataku Eliak Robercik. Powiem to teraz, bo nie wiem, czy uda mi się to powiedzieć po strzeleniu gola Robercika, bo jeszcze bramki nie strzelił na tym mundialu. Dwa razy asystował, albo trzy, w sumie sam nie wiem. Aha, no i nie sprawdziłem w końcu tego, czy teraz mi się przypomniało. Ty, ja pierdzielę! Dobra, wiecie co, bo zrobiłem dziwną rzecz, gdyż <laughs> nie losowaliśmy ani challenge'u, ani upgrade'ów w poprzednim odcinku. Zupełnie o tym zapomniałem. Dużo zapominam razy o tym, nie wiem dlaczego. Muszę sobie przygotowywać przed każdym odcinkiem to. I mamy problem, bo teraz wiecie co, ja nie robiłem challenge'u, także nie będę kręcił kołem upgrade'ów za tamtą wygraną. Zakręcimy sobie teraz kołem challenge'ów. Zobaczymy, co zapadnie i po prostu w tym pierwszym odcinku, sorry, przepraszam, jeżeli to pisaliście w komentarzu. O kurde, oddaj 10 celnych strzałów. No widzicie, ja bym to miał, więc byśmy mieli dwa upgrade'y, ale nie czyli jakby, no po prostu w poprzednim odcinku upgrade'ów nie było. I tyle, no. Ani downgrade'ów, ani upgrade'ów, musimy 10 strzałów oddać na bramki Hiszpanii. No, <laughs> więc no, Po prostu myślę, że to będzie adekwatne, żeby po prostu nie kręcić kołem upgrade'u za tą wygraną, gdyż nie kręciłem challenge'u w ostatnim odcinku, także no sorry, sorry, że tak wyszło, ale jakoś tak wyszło. Po prostu jestem troszkę zawirowany. Prawda, na chaos i Robercika! I już pierwsza okazja była. Leci Yamalito, pierwsza okazja! Świetny strzał, takim finezyjnym tutaj strzałem. Spróbował Yamal naszą obronę przekroczyć, ale jaka akcja, no Nico Williams, jakieś tutaj piękne podanie do Lamine Yamala, ale Grabara na posterunku na szczęście. Skóraś, teraz właśnie on leci już tutaj na Hiszpanów. Ciach, pięknie, do Roberta, ale ładne podanie, ale tutaj mnie wyprzedził pan z dwójeczką, nie wiem kto to jest, ale jakiś śmierdziel walony. No i co ty kurde, Slisz versus Yamal, Slisz wygrywa, wiadomo. Aha, tylko świetne podanie, ale tu Karbownik i patrz, już na drugą stronę leci piła. Karbownik do Amejoła, Amejoł do Szymańskiego. Szymański ma piłkę. Aj, no chciałem do Robercika. Ale mamy niebezpieczny, oj, bardzo niebezpieczny. Dobra, Jarek, ty jesteś wysoki, idź tutaj. Ole, ty, no ledwo co, ledwo co. Wiecie co, chyba jednak nie będzie trzeba zmieniać tego poziomu trudności, z tego co widzę na razie. Chociaż, dobra, Amejoł, znaczy Lewandowski do Amejoła. I Amejoł teraz wychodzi sam na sam, patrzcie, patrzcie, jak on jest szybki. Simon, pokonuje Simona, Amejoł, nie! Ami, Ami, Mimi, Majki Amejoł, no coś ty zrobił, coś ty zrobił. O kurwa, zajebiste, zajebiste podanie, wywalaj mi stąd. Tak się nie godzi, tak się nie godzi, świetnie do Szymańskiego. Ciach, Benz do lewego i lewy teraz, lewy do Skórasia, no ale nie tak mocno, chciałem tak leciutko, żebyś podał, no. Po to się klika, a nie trzyma, żebyś podał tak leciutko. Ale on nie podaje tak leciutko. <laughs> O, chociaż teraz, oleż błąd! Błąd Hiszpanów, Robert Lewandowski wychodzi, wychodzi, omija bramkarza i Robert Lewandowski już tego nie zepsuje jak Michael Ameyo, jak Robercik! Mamy to! 1-0, Polska wygrywa z Hiszpanią! A, niemożliwe, niemożliwe. Jak Robercik! Mamy to, mamy to. Polska wygrywa z Espanyol. Espanyol magnifique Sicalafon. No świetnie, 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 świetnie. No tutaj wielki błąd, wielki błąd Hiszpanów. Nie powinni tak tego zrobić, nie powinni tak podawać. Ale tak podali, więc L, take the L. <laughs> W sumie jebać ich, ważne, że Polska wygrywa. Mamy L jak Robercik pierwszy na tych mistrzostwach.
Ale z kopyta, kurde, jak konik jakiś. Patrz, patrz, patrz. Świetnie. Amejo, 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 Amejo. Mamy 2-0. <laughs> Hiszpania na dechach. Hiszpania na dechach. Mamy... O, zobacz, jaki tańcerz się obudził w Amejowie. Pokazuje Hiszpanom, że to on umie tańczyć, a nie oni. Mamy 2-0. No, Hiszpanie zdegustowani tym, co się dzieje na boisku, ale już dobre, dobre. Amejo odkupił swoje winy, bo już mamy 2-0. Świetnie, świetnie. Mają mistrzostwa, bramka na mistrzostwach świata. Też to doceniamy. No i mamy 2-0, no jak z Omanem, tylko że ej, my szybciej z Hiszpanią wygrywamy niż z Omanem, czajcie to? Uuu, ajajaj, panie Nico Will... <laughs> O, jeszcze siata. No widzicie, to jest prawdziwy trickster. Matty Cash, a nie jakiś Nico Williams. Chciałem powiedzieć Nico Zalewski, ale Nico Zalewski akurat jest lepszym tricksterem od Casha. Okej, okej, lecimy, ale Cash tutaj wyprzedza wszystkich, podanie. No do kogo? Do kogo ja chciałem przed pole podać? O, Skóraś ma piłkę, strzela! O, ale strzał! Ej, naprawdę ładny strzał. Ej, dobra. Hiszpania jest gorsza od Omanu. <laughs> Potwierdzone info, <laughs> o co chodzi. Yamal versus Kiwior, oczywiście Kiwior wygrywa. A pa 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 bara ba bara ba dzia ba dziąg dźing dziang dziąg xing fang xiong. Po co ty to mówiłeś? Po co? Po co? Po co Szafaran? Ty to mówiłeś. Ty jesteś jakiś, nie wiem, jesteś jakiś głupi. Jesteś jakiś głupi po prostu. Świetnie, Kiwior wygrał, naprawdę, naprawdę szacunek dla Kiwiora, że to wygrał. Naprawdę szacuneczek dla niego, pięknie to zrobił. A i Morata nam strzela gola, no świetnie. <laughs> Kiwior, Kiwior. Fajnie, że wygrałeś, ale no, tak się chyba podnieciłeś tym, że fajnie piłkę oddałeś, no. Nie może być za łatwo, <laughs> tak? Nie może być za łatwo. Ja to specjalnie zrobiłem, prawda? Dobra, podanko, skóra leci już tutaj. 4 na 4. W sumie to 4 na 3, ale już się gromadzą. Skóra, jaj, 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 jaj. Prawie ominął tam 4, kurde. Karbownik, dobra, świetne podanie. Czy będzie podanko tutaj? No nie ma, no kurczę, bo ja chcę zrobić, wiecie, taką fajną akcję, że omijam sobie 4 i takiego ładnego gola strzelam. Nie? <laughs> Co to było? Ja pierdzielę, ale strzał, weź, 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 ty się opanuj może, co? <laughs> Haha, nie ma! Nie ma, świetnie Skóra jest skarbownikiem. Teraz do Robercika, do Robercika, lewy, lewy, przekłada sobie 3 razy, no i 3 razy, no, 3 razy dostał w pizdę, <laughs> nie wiem. Ej, jakie wyrównane widowisko, co jest? Hiszpania, Polska, jak równy z równym, ale to jednak my wygrywamy, więc haha, haha, łatwo z wami.
O! <laughs> Panie Jarek, panie Jarek, co pan robi? Nie!
Panie, tak się nie robi!
A, Tapin Yamal, no tak, no tak, oczywiście, no pompują tego, kurde, barcelońskiego, kurde, jakiegoś 25-latka, który podaje się za 18-latka, ja nie wiem, no weź w ogóle, pompują go, on same tapiny strzela, weź, weź, w ogóle, co to jest, no patrzcie, podanie, Jarek, coś ty zrobił, nie, Jarek przecież jest z Hiszpanii, ja pierdzielę, ale piękna obrona Grabary, ej, Jarek jest przecież z Hiszpanii, Jarek jest z Hiszpanii, on nas sabotuje, czemu ja go dałem tutaj? Nie no, Pedri, no sama, klasa sama w sobie, ale Jarek nas zasabotował. Jarek dalej odczuwa, no ale patrz, Grabara tak ładnie obronił i to wszystko na nic, no bo do Jamala trafiło, no Jamal oczywiście musiał tam być. I musiał sobie tapinka strzelić, bo czemu by nie? Bo czemu by nie, co nie? Bo czemu by nie strzelić sobie tapinka takiego z, prawda, taka ładna obrona Grabary, ale a, strzelę sobie tapinka, bo czemu by nie? No i tyle by było z wygrywania 2-0. Jeszcze nam Mołdawię zrobią, chociaż nie, bo teraz no, faul na Robercie Lewandowskim. No nie strzelę, nie strzelę stąd, ale mogę do Karbownika dać. Ja pierdolę, co to było za podanie w ogóle? <laughs> Przepraszam bardzo. Ja chciałem do Karbownika dać, a on podał taką piłę idealną do Skórasia, ale Skóraś nie trafił, nie wiem dlaczego. Taka idealna piła, wystarczyło kopnąć dobrze piłkę. No, mówi, że nie kopie dobrze piłki i że nie trafia bramki, no. No nie mogę go do tego zmusić, nie? Co najwyżej mogę go ściągnąć i już nigdy go więcej nie powoływać. Dobra, czas na zmiany. Czas na zmiany. Wchodzi Zalewski, Kacper Urbański. Wchodzi Filip Marchewka, czekajcie. I wchodzi jeszcze Krzysztof Piątula. No i na razie tyle. I kapitanem będzie Kiwior. Nie, w sumie nie. Zalewski. <laughs> O ty skurczybączku, ty Jamalowski, nie! Cash, dobrze. Cash versus Morata, Cash wygrywa. Kto by się spodziewał innego rezultatu, ale teraz Skóraś. Ty jesteś szybki, Skóraś, dawaj, biegniesz, tam Szymański ci wybiega. No nie wybiega, bo nie jest zbyt szybki, nie jest wystarczająco szybki, żeby minąć tego Hiszpana, ale trudno. Skóraś zrobi akcję samotną. Ciach, pięknie. Już mnie tu gonią, śmierdziele jedni, ale tam widzę, a my... No celnie! <laughs> Jak z piątki podajesz, to wiedz, że celnie podasz. Ale dobra, Skóraś ma piłkę znowu. Podanie do lewego, lewy sobie wychodzi. Nie, nie wychodzi za Normanda, ale mamy Szymańskiego, który ma piłkę. Podanie do Amejoła, Amejo podaje do lewego, nie podaje do lewego, bo nam tutaj odbierają i już leci Hiszpania i będzie gol zara. Nie będzie. Czemu ja się tak drę? Nie wiem, bo jest fajnie. W sumie fajnie się tak drzeć. Powiem wam. Fajnie się tak drzeć, fajnie się tak ten. Teges, śmeges i pereges. O kurde, Nico Williams. Nico Williams, wyjdź mi stąd! Jeju. Grabara broni, na szczęście. No on jest mistrzem. No nie, no ale niecelne podania.
Nie no, co oni robią? Oni kurwa kiwają mnie tak, ja pierdzielę, tiki taka hiszpańska działa. No rozwalają mnie skurczysyny jedne. O kurde, ale świetne podanie, wyjdź! <laughs> Tam już strzelał nogę, kurde, power shota ładował. Nie wiem kto to, chyba Cash, chociaż nie wiem czy to był Cash, ale głowę przyłożył. Jak Gavi swego czasu. W <laughs> ogóle wyjebane, że może mu połamać wszystkie kości, czaszkę mu może połamać, a normalnie, główką. Dobra, mamy to, uff. Ja pierdolę, serio? Do chuja. Nie. Jezu, Grabara broni. <laughs> Ej, ta Hiszpania, no coś mi tu nie pasuje, no. I się kurde tak zrobili. Ach, no przyatakowali mnie i teraz mnie atakują cały czas, nie mogę nic zrobić. O kurwa. Hiszpania jest gorsza od Omanu. <laughs> Potwierdzone info, <laughs> o co chodzi. Ale to jednak my wygrywamy, więc <laughs> łatwo z wami. Mołdawia. Alvaro pierdolony Morata mi gola strzela. Czaisz to? I to jakiego? Tu wrzutka z rożnego. No nie, wylewik. No i kurde, strzelił od czubka, aż odbiło. No ja pierdzielę. Ale jestem wkurzony, nie? No wiecie co, jednak chyba nie. Na legendarnego jednak nie zmieniam. Ja, no co to jest, no. No co to jest, no, no co to jest, no. No co to jest, no. Co to jest? Co to no jest, no co to no, no. No co to no, no jest, no, no nie. Aj! O, Amejo! Nie! Unai Simon broni, jeszcze mamy piłkę, Karbownik, dobra, spokojnie. Spokojna twoja rozczochrana, mamy jeszcze piłkę. Dawaj! Cash! Nie, broni Amejo, ten, Amejo broni, tak, Simon. Ale Cash, świetne podanie do Amejowa, tylko że ja nie mam co zrobić, nie mam do kogo podać, wszyscy są zasłonięci przez hiszpańskich zawodników. Tak ładnie podał, ale no, nic z tego nie mogłem zrobić, no nie wiem. I panu już tutaj jest, no i milion tu ich jest, no przypuszczamy atak już, bo to nie ma sensu się bronić, jak przegrywamy. Nie, Jezu, 4-2, 4-2. Nie ma, 4-2, jest spalony, spalony. Alvaro pierdolony, spalony Morata. Łatwo z tobą, ziomek S? Nie ma. <laughs> A już byłem zdegustowany tym, co tu się stało, ale na szczęście nie ma, bo Morata hat-tricka by mi strzelił. Zalewski, no biegaj, no biegaj, no na chuj się zatrzymujesz, przepraszam, przepraszam cię bardzo, Zalewski, ale na chuj ty się, paruwo jedna denta, zatrzymujesz, no.
Świetnie, ale Urbi se przyjął. I teraz ciach do Karbownika, który jest już na wykończeniu, na załamaniu nerwowym. Biega w pole karne, zobaczmy, czy uda nam się tutaj wykorzystać piątek na tapina, mamy to! 3-3, remisujemy z Hiszpanią, pio, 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 piątek! Mamy to, 3-3, no na tapinka, prawda, Karbownik już ostatkiem swoich sił wykorzystał te siły właśnie, żeby podać do piątka, a ten sobie takim szczurzym tapinem, takim <laughs> Segola strzelił, Unai Simon na szczęście tego nie mógł obronić, no i dobra, mamy 3-3, udało się. No naprawdę ciekawe spotkanie, a mogliśmy przegrywać 4-2, gdyby nie ten spalony, no ale szczęście to Morata jest, także no. Ta, tylko że poczekaj, bo tu jeszcze jest szansa na wyruchanie szympansa, nie! <laughs> Kurwa! No do chuja. No i dzięki za to, naprawdę. <laughs> No i chuj, przejebaliśmy. No i jeszcze nam wjebią piątą bramkę, ty. Kurwa, co jest do chuja? Dobra, mamy to, nie mamy tego, 5-3. No i tak to się skończyło, no. No cóż, no. Czasami tak bywa, prawda? No, twoja stara i tyle tam. Kurwa, 5-3! Co to jest za... Co jest za wynik w ogóle? A jebcie się tam Hiszpanie, kurwa. <laughs> A, nie, i ja pierdolę, kręcimy dwoma kołami od downgrade'u. Dobra, chuj tam. Nie to. <laughs> To. Pierwszy downgrade. Dobra, Kowalski, -1, także git. Cash. -2, 75 będzie miał overalla. Uff, Walukiewicz, dobrze. Walukiewicz 75. Już ostatni. Dobrze, że nie Benedyczak. Majecki, Majecki, please, nie, nie Miszta, nie. No i Miszta niestety wywala. Będziemy Stolarczyka powoływać na razie, bo Miszta będzie miał 72 overalla teraz. A Stolarczyk 74, także jest lepszy. No co ja mam do powiedzenia? No przejebaliśmy z Kretesem, no po prostu... Ale to była akcja, nie? Najpierw wygrywaliśmy 2-0, później była Mołdawia 3-2, strzelili na 4-2, ale był spalony, prawda, Morata. Później strzeliliśmy na 3-3 piątka, no i nas rozjebali w ostatnich minutach, dwie bramki zestrzelili, mamy 5-3, nie wiem, co tam się stało, ale przegrywamy, nie wykonaliśmy challenge'u, minus 4 upgrade'y, nie były, minus te downgrade'y 4, nie były aż tak złe, akurat one aż tak źle nam nie rokują. Ale z Kolumbią musimy to wygrać. Musimy to wygrać, więc przepraszam was za to, co się dzisiaj stało i mam nadzieję, że w następnym odcinku będzie lepiej. Nara!